Witam Państwa, 18 wrzesień 2029 rok. Jak Państwo widzą, dobieram się do pszczelich rodzin. Oglądam, jak pokarm, jeśli mało w środku, biorę ramki z miodem, odsklepiam, daję do osuszenia, żeby sobie same uzupełniły. Tu mam narzędzie chirurgiczne, zabezpieczone przed pszczółkami, drodzy Państwo. W odkarmiaczce. No cukier, puder, te wszystkie rupietowe. No i teraz, drodzy Państwo, podchodzę do ula, ustawiam kamerę i będę zaglądał do rodziny. W jakim stopniu pokarm jest wyjedzony albo nie wyjedzony. No i teraz już pora, żeby temu jakoś zaradzić, drodzy Państwo. Mimo że godziny popołudniowe, to widać pszczołę w ulu. No ale ładnie się schowały. Środek. To jest ul numer 9. To jest ul numer 9. Ostatnia ramka osłonowa. O, nawet na ramce osłonowej są pszczoły i wianuszek pod ramką. Czyżby aż tak mocna ta rodzina była? Wątpię. O kurde. Tak cwaniakują tylko. No tu jest gans. Niefajnie. No to jest jeden z nielicznych uli, gdzie na dnie ula nie ma roboty woskowej. No tu jest ładnie tych pszczół. Tu jest nawet truteń. No to jest dziwne. Były dwa mateczniki. Ciche wymiany 26 sierpnia. I czyżby z nich matka nie wyszła? Że jeszcze trutnia trzymają. No, chciałbym zobaczyć młodą matkę. Chciałbym zobaczyć młodą matkę.
Bo staro to widziałem parę razy. Chyba że nadal tylko ona jest, ale wątpię. Ostatnio, gdy zaglądałem, siedziała na końcu ula. A do środka gniazda nie chciała mi wejść. No, ładnie to wszystko mają ułożone. Także tu raczej żadnej interwencji nie trzeba będzie. Jeden z nielicznych uli, gdzie rodziny pszczele bardzo ładnie sobie ułożyły to gniazdo zimowe. No i jaka matka jest? No niestety, drodzy Państwo, chyba młoda matka jest. Bo tamta stara, ostatnio co on oglądał, to ona była strasznie taka tępa. A niewykluczone, że na ostatniej ramce pszczoły siedzą ze starą matką. To trzeba będzie jej się dokładnie jeszcze przyjrzeć. No i w sumie rzecz biorąc, proszę Państwa, druga matka. Druga matka, widzicie, rodzina pszczela idzie w zimowlę z dwoma matkami. Młoda matka. Coś niesłychanego. Widać to? Tak, rodzina pszczela idzie do zimowli z dwoma matkami. Tak, nie wiem, na tym bywa plastrze tamta, to ona tu będzie. Akurat jej teraz nie widzę. Także pan z Przemyśla, proszę Państwa, pan Przemyśla Igor Pawlik chyba tworzy banki matek. A tu moje pszczoły bez banku, drodzy Państwo, Zrobiły. No i ja podejrzewuję, drodzy Państwo, czy tu nie mam trzeciej matki. Bo po jakiego licha one się tu tak zbierają? No i ten plaster z racji tego, że on jest taki gruby, to ja go dam na pierwszego. Przecież, drodzy Państwo, rodzina pszczela sobie uzupełni tym plastrem te plastry zaczerwione, które są lżejsze. A zobaczymy, co na tej ramce jest. O kurde. Tak podejrzewuję, drodzy Państwo, że tu chodzi o trzy matki w tym ulu. No i też ta ramka jak do czerwienia, jak do uwiązania kłębu się nadaje. O, tak zrobimy. Proszę Państwa, tą najgrubszą ramkę damy na początku. Od wylotka. Przecież stąd pszczoły będą startować na zimę. Dość wąsko daję, prawie na styk, drodzy Państwo. Daję prawie na styk, tu gdzie plaster się wybrzusza najbardziej. Chodzi o to, żeby sobie go wycięły i pokarm przeniosły do puściejszych ramek. Taki zabieg. No proszę Państwa, no ta rodzina mnie zaskakuje. Jak sami widzicie, dwie matki. No i postawą tej rodziny jestem zaskoczony, ponieważ w tym ulu nigdy pszczoły nie szły silne na zimę. Tu jednak te moje metody walki z warozą zadziałały.
Prawdopodobnie to jest rodzina, którą nie ma skłonności do rabunków. No i można powiedzieć, że taka może wyglądać dobrze. I ten myk z najgrubszą ramką na pierwszą ramkę i dość ją ściaśnić, to da taki efekt, jakbym dał jej ramkę do osuszenia, drodzy Państwo. Ale podejrzewuję, że tu siedzi trzecia matka na tej pierwszej, na tej ostatniej ramce. To nie bez przyczyny one tak się trochę inaczej zachowują. No i tu mam ostatek cukru pudru. No tę rodzinę trzeba troszkę przeleczyć. No także u mnie rzadko takie sytuacje się zdarzają, żebym coś takiego napotkał, że w jednym ulu dwie matki, a w tym roku raczej to się zdarza nagminnie. W tym roku zdarza się to, drodzy Państwo, nagminnie. Często dochodzi do takiej sytuacji w moich ulach. No i zabezpieczam to wszystko. Także nie mogę powiedzieć, że podczas tego zabiegu nie warto było mieć kamery. No i prawdopodobnie ta młoda matka nie jest stuprocentową matką. Coś jej feleruje i dlatego pszczoły zdecydowały się trzymać dwie matki. No i zobaczymy, czy na wiosnę będzie dalej dwumateczność w rodzinie, czy jedna matka. No to będzie sprawa bardzo ciekawa. No i ta rodzina to jest definitywnie, proszę Państwa, przygotowana do zimy. Tu niby nie ma co gdybać.
Tą jedną ramką pogrubioną, wypasioną sobie unormuję resztę gniazda, podjedzone ramki. No i to będzie najlepiej chyba przygotowana rodzina do zimowli. Tym pachnie w tej rodzinie, drodzy Państwo. No i tym przyjemnym akcentem serdecznie się z Państwem żegnam.